Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w ostatnim dniu listopada. Kochani, jutro zaczynamy ten piękny, magiczny, grudniowy czas. Jutro zaczynamy vlogmas. Ja już się nie mogę doczekać i serdecznie Was zapraszam na YouTube, na mój kanał. Jutro będzie wieczorem filmik, od jutra przez cały grudzień filmiki będą e, dodawane wieczorem, z racji tego, że jest vlogmas i będę w ciągu dnia nagrywać, a wieczorem te filmy dopiero montować i dodawać. Nie wiem, o której godzinie, także wypatrujcie. Będę starała się Was informować, ale wiecie, każdego dnia może być inaczej, no bo nie, nie wiem, jak długo będę danego dnia nagrywać, do której godziny i jak długo montować. Także najlepiej zasubskrybujcie kanał, wciśnijcie dzwoneczek i wtedy będziecie mieli bez problemu powiadomienie, że nowy filmik się pojawił. Życzę Wam miłego, pięknego dzionka i widzimy się jutro na Vlogmasie.